Z satysfakcją przyjąłem to, że prezydent de facto potwierdził to, co, co, o czym, o czym rozmawialiśmy przede wszystkim z panem sekretarzem obrony Hegsethem, że prezydent przewiduje umocnianie, umacnianie raczej obecności armii amerykańskiej, jeżeli chodzi o Polskę. Ja starałem się pytać szerzej, mówiłem o całej tutaj wschodniej flance, pokazując tą sytuację, która dzisiaj jest w naszej części Europy, również związaną z trwającą cały czas wojną na Ukrainie. Prezydent powiedział bardzo stanowczo, że ta wojna musi się zakończyć, że to jest w tej chwili jego główny cel. Państwo wybaczą, ale sprawa tej dyskusji politycznej, która niestety odbyła się w mediach, jest sprawą pomiędzy panem prezydentem Donaldem Trumpem i panem prezydentem Wołodymyrem Zełenskim. Ja nie będę w to ingerował. Dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo Polski. Ja się na tym skupiam, jestem prezydentem Rzeczypospolitej. Dla mnie najważniejsze są więzi Polski ze Stanami Zjednoczonymi. Powiedział, żebym się nic nie martwił, co dla mnie było ogromnie ważne. Powiedział, słuchajcie, jesteście jednym z absolutnie najbardziej wiarygodnych aliantów. Wasze wydatki na obronność, zakupy w Stanach Zjednoczonych, które realizujecie, wszystkie kontrakty, które mamy ze Stanami Zjednoczonymi, to są więzi, które się zacieśniają. No, w kwestii Ukrainy miałem też rozmowę z prezydentem w cztery oczy, gdzie no, powiedział mi, jaka, jaki, jaki jest, jest, jaki jest w, w krótkich bardzo słowach jego plan działania. Powiedział, że musi prowadzić negocjacje i tutaj nie ma innego wyjścia, bo to jest jedyna droga do tego, żeby, żeby, żeby wojna się zakończyła, ale w moim przekonaniu oznacza to również i umacnianie Ukrainy, także i amerykańskiej obecności na Ukrainie. Może nie mówimy o obecności militarnej, bo tego prezydent Donald Trump nie powiedział, ale mówił o więziach gospodarczych, które chce z Ukrainą zacieśnić, mówił o, o tym, że, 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 że to będzie, że, że, że on chce zacieśnionej współpracy i że to będzie na pewno jeszcze negocjował też z Wołodymyrem Zełenskim.